Teraz w MediaMarkt. Grube okazje w odchudzonych cenach. Na przykład 40-calowy telewizor LED Full HD Telefunken za 999 zł.
Odkryj w sobie dziecko. W markecie, internecie, bez przerwy.
MediaMarkt.
Sex bomb, sex bomb, you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb, you're my sex.
Wraca czas na EB.
Tu, szanowni państwo, przejrzyste zero kontowe, a oto cenniejsze zero rachunkowe. A tu unikat zero pożyczkowe, bo możesz mieć pożyczkę całkowicie za darmo. Dołącz do kolekcjonerów korzyści. Sprawdź kasastefczyka.pl.
To na jaki kolor się opalamy?
Majorka. A mogłam tam być.
Brakuje na super wakacje? Weź szybką pożyczkę od Vivusa. Pierwsza pożyczka do 1600 zł za darmo. Vivus. Są wakacje, są pieniądze.
Więcej blatu to więcej możliwości. Nawet w małym pomieszczeniu. Funkcjonalne meble kuchenne IKEA. Teraz na miarę Twojego portfela w 24 ratach 0%. IKEA. Ty tu urządzisz.
Nowy smak? Mój ulubiony. Si. Moje Karmi.
Nowe Karmi. Wybór Penelope Cruz.
Jesteś radością, która czeka mnie co dnia. Jesteś jak burza, co po niebie chmury gna. Jesteś harmonią, dzięki której życie trwa. Merci, że jesteś tu. Merci, że jesteś tu.
Load up.
Not man, I'm not machine, I'm more.
I'll be back.
What?
Tylko w kinach. Terminator Genisys.
To jest wolność!
Brak ograniczeń!
Nowe formuły w Play!
Teraz mamy nie tylko nielimitowane rozmowy i SMS-y do wszystkich sieci,
ale też nielimitowany internet i roaming w Unii
Europejskiej!
Rewolucja w nowych formułach Smartphone Unlimited. Teraz oprócz nielimitowanych rozmów i SMS-ów mamy też nielimitowany internet oraz roaming w Unii Europejskiej. Play. Najczęściej wybierana sieć w Polsce.
Play.
Żywiołem moich psów jest aktywność. Jednak z wiekiem stawy psa ulegają osłabieniu. Jeśli nic z tym nie zrobimy, problem będzie narastał. Ale możesz pomóc swojemu psu, podając mu tabletki Rewetia Stawy.
Rewetia wzmocni i zregeneruje stawy oraz przywróci im elastyczność. Sprawi, że pies znowu z radością będzie biegał i skakał. Przymiewają też inne dolegliwości. Wejdź na rewetia.pl, zrób test i dowiedz się, jakich składników brakuje Twojemu psu. Tabletki Rewetia dostępne w drogeriach Rossmann. Zdrowie na cztery łapy.
Kiedyś po prostu pociłem się cały. Zawsze? Nie zawsze, ale zawsze w najmniej odpowiednim momencie. Na szczęście w odpowiednim momencie kupiłem w aptece żel pod prysznic Medispirant. Problem rozwiązał się sam. Medispirant działa jak normalny żel pod prysznic, a do tego zabezpiecza skórę całego ciała przed poceniem. Jeszcze nigdy nie zawdzięczałem tak wiele
tak niewielkiej zmianie.
Medispirant. Bez potu na dobre. Dostępny w aptekach.
Gdy jest ból, coraz bardziej intensywny, to znaczy, że nie ma ibupromu. Bo gdy jest ibuprom, ból znika. Ibuprom Max Sprint uwalnia substancję aktywną prawie 3 razy szybciej i zwalcza ból. Jest ibuprom. Nie ma bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
USP Zdrowie.
Czy wiesz, że co drugi Polak umiera z powodu chorób układu sercowo-naczyniowego? Wielu z tych zgonów można uniknąć. Polocard chroni przed powstawaniem zakrzepów i zatorów, przez co skutecznie zapobiega zawałom serca i udarom niedokrwiennym mózgu.
Tabletka z różową powłoką, która ochrania żołądek. Gdy chodzi o moje serce, wybieram Polocard.
Pamiętaj, twoje serce bije nie tylko dla ciebie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Gdy dopada cię ból, nie trać głowy. Pokonaj ból w rozsądny sposób. Sięgnij po etopirynę, czyli unikalne połączenie trzech składników z dobrą ceną.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Etopiryna zamiast bólu. Mądry wybór.
Jest takie miejsce, gdzie zawsze jesteś online.
Co jest grane? No właśnie nic. Zabrakło internetu.
No w wakacje to może zabraknąć słońca, ale nie szybkiego internetu.
To pan zapoda internet.
Myślałem, że to pan zapodaje. Ale mogę zapodać.
Tego lata dziel się internetem ze wszystkimi, bo masz 6 GB za 6 zł przez całe wakacje. Wyślij SMS o treści akt 6 pod numer 260. Tylko w Orange na kartę. Liczy się to, co ważne dla Ciebie. Orange.
Skóra. Każdego dnia narażona jest na utratę naturalnego nawilżenia. Wypróbuj Regenerum, regeneracyjne serum do ciała w innowacyjnej formie sprayu. Dzięki lekkiej konsystencji serum natychmiast się wchłania. Kolagen zawarty w Regenerum intensywnie ujędrnia, a odżywcze ekstrakty z miodu i marakui zapewniają długotrwałe nawilżenie nawet jej głębokich warstw. Skóra staje się elastyczna i aksamitnie gładka. Regenerum. Pełna regeneracja. Wypróbuj również Regenerum, regeneracyjne serum do rzęs.
Stopy gładkie jak u dziecka? Ty też możesz osiągnąć taki efekt w krótkim czasie i to u siebie w domu, stosując skarpetki złuszczające Silcatil. Składniki aktywne wypełniające skarpetki Silcatil usuwają zrogowaciały naskórek, zgrubienia i odciski. Już po jednym użyciu stopy staną się zachwycająco miękkie, nawilżone i gładkie. Jak u niemowlaka. Silcatil. Piękno u Twoich stóp. Wypróbuj również Silcatil Sztyft zapobiegający odciskom i otarciom. Dostępny w aptekach.
Masz 2 miliony gruczołów potowych. Czasami pracują zbyt intensywnie, powodując nadmierne pocenie. Antyperspirant to za mało, bo działa jedynie miejscowo. Do tego tylko zatyka kanaliki potowe, a gruczoły wciąż produkują pot. Weź Perspiblok. Perspiblok hamuje produkcję potu, a więc zatrzymuje pocenie na całej powierzchni ciała. Czuj się swobodnie, bo Perspiblok działa od stóp do głów. Weź Perspiblok i nie martw się potem.
Więcej blatu to więcej możliwości. Nawet w małym pomieszczeniu. Funkcjonalne meble kuchenne IKEA. Teraz na miarę Twojego portfela w 24 ratach 0%. IKEA. Ty tu urządzisz.
Niedawno przerzuciłem się na elektroniczne papierosy. To miał być pierwszy krok do wyjścia z nałogu. Ale e-papierosy też są szkodliwe, no i w środku jest ta sama uzależniająca nikotyna. A że mogłem palić je wszędzie, paliłem 2 razy więcej. W końcu sięgnąłem po Desmoxan. Desmoxan nie zawiera nikotyny, dlatego leczy z nałogu i nie uzależnia.
Desmoxan. I już nie palisz. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Lato gorących okazji w Intermarché. Doskonałe niemieckie piwa w super cenach. I świeżutki pstrąg, tylko złoty 29 za 100 gramów. Uff, jak gorąco!
Niestrawność, zaparcia.
Rafacholin Forte leczy objawy niestrawności i łagodnie pomaga przy zaparciach.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Narasta. Pulsuje. To ból migrenowy.
Przy takim bólu sięgnij po APAP Extra z aktywatorem, który aż o 40% wzmacnia działanie przeciwbólowe i można go brać nawet na czczo.
Pokonaj silny ból odpowiedzialnie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
USP Zdrowie.
To ja, a to moja rodzinka. I akcja! To jest moja mama.
Nie tak wcześnie.
O, ona nie chce być przez nas filmowana. A to tata. Ups, on ma pianę na ustach. A teraz to, co najpiękniejsze o poranku. Nasze śniadanie!
Bardzo śmieszne.
Nutella. Na dzień dobry.
Złap miks piwa Warka i orzeźwiającej lemoniady. Spróbuj! Nowy smak. Czarna porzeczka z limonką. Oryginalny Radler. Warka Radler.
Tylko teraz bananowe tiktaki z nadrukiem i opakowaniem w minionki.
Lato gorących okazji w Intermarché. Doskonałe niemieckie piwa w super cenach. I świeżutki pstrąg tylko złoty 29 za 100 gramów. Uff, jak gorąco!
Czy wiesz, że nowa Bryza 2 w 1 zawiera składniki Vanish Ultra?
2 w 1 z Vanishem Ultra? Tylko po co?
Nowa Bryza 2 w jednym. Proszek i odplamiacz Vanish Ultra. Usuwa nawet trudne plamy. Działa. Albo zwrot pieniędzy gwarantowany.
Niedawno przerzuciłem się na elektroniczne papierosy. To miał być pierwszy krok do wyjścia z nałogu. Ale e-papierosy też są szkodliwe, no i w środku jest ta sama uzależniająca nikotyna. A że mogłem palić je wszędzie, paliłem 2 razy więcej. W końcu sięgnąłem po Desmoxan. Desmoxan nie zawiera nikotyny, dlatego leczy z nałogu i nie uzależnia.
Desmoxan. I już nie palisz. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Paweł i Gaweł. Na jednym stanęli parkingu. Paweł radosny, bo dostał upust. Gaweł, bo wyposażenie gratis. Dzielił ich dotąd nie jeden dylemat. W góry czy nad morze? Kawa czy herbata? Upust czy wyposażenie? W Skodzie każdy wybór jest dobry. Wybierz Skodę Rapid z upustem lub wyposażeniem gratis. Wejdź na skodauto.pl.
Skoda. Simply clever.
Masz objawy infekcji intymnej? Raz, sprawdź, jaka to infekcja, robiąc test pH. Dwa, dobierz właściwe leczenie. Przy niskim pH działaj z Gine Intima przeciwgrzybiczo. Skuteczność Acticand została potwierdzona klinicznie. Zestaw rekomenduje PTG. Gine Intima. 3 kroki dla zdrowia intymnego.
USP Zdrowie. Czuję, że coś jest nie tak z moją pralką. Mówię czuję, bo mam na myśli nieprzyjemny zapach. Co to może być?
Zobaczmy. Resztki detergentów, włókna gromadzą się i czasami robi się tego sporo. Przykry zapach często jest efektem takich osadów, jeśli pralka nie ma innych uszkodzeń. Rozwiązaniem są tabletki Calgon 2 w 1. Chronią pralkę przed kamieniem i zapobiegają powstawaniu osadu. Dzięki temu nie ma przykrych zapachów, a pralka jest czysta.
Muszę życie każdej pralki to Calgon.
Ponad 12 milionów stóp w Europie przekonało się do elektronicznego pilnika do stóp Scholl. Nowość marki Scholl. Elektroniczny pilnik do stóp Scholl Velvet Smooth z kryształkami diamentów. Skutecznie usuwa twardy naskórek, pozostawiając skórę stóp idealnie gładką już po pierwszym użyciu. Nowy elektroniczny pilnik do stóp Scholl Velvet Smooth z kryształkami diamentów od Scholl. A dla pełnej pielęgnacji wypróbuj płyn do relaksującej kąpieli stóp i nawilżające aktywne serum. Odkryj nową linię pielęgnacyjną do stóp Scholl Velvet Smooth.
TVP Seriale. Największe serialowe przeboje. Jak nas oglądać, dowiedz się u operatora swojej sieci kablowej.
Kiedy naturalna bariera ochronna oczu ulega uszkodzeniu, stają się suche i podrażnione, a zwykłe krople mogą nie wystarczyć. Aby naprawić uszkodzenia, wypróbuj nowy Optrex Actimist Spray 2 w 1. Zaaplikuj na zamknięte powieki, a zawarte w nim liposomy pomogą odbudować naturalną warstwę ochronną oczu i przywrócić im nawilżenie. A Ty poczujesz ulgę aż do 4 godzin. Wybierz Optrex Actimist Spray na zamknięte powieki.
Cillit Bang kamień i brud z formułą Turbo Power. Misja zero kamienia. Zobacz, jak działa Cillit Bang. Rozpuszcza kamień szybko i skutecznie. Oto wyniki testu.
Nie mogłam usunąć śladów kamienia. Teraz wszystko błyszczy, to proste.
Maksymalna skuteczność.
Nic prostszego. Usuwa brud w kilka sekund.
Cillit Bang kamień i brud z formułą Turbo Power. A do dużych powierzchni wypróbuj Cillit Bang aktywna piana z super szerokim dozownikiem. Szybko i skutecznie usuwa osady z mydła. Zobacz, jakie to proste. Cillit Bang aktywna piana.
Z upływem czasu twoje naczynia narażone są na silne matowienie. To trwałe uszkodzenia, którym można zapobiec. Nowy finish Quantum Max Shine and Protect posiada unikalną formułę, która ochroni twoje naczynia przed matowieniem, zapewniając idealny połysk aż do 2 razy dłużej.
Nowy finish Quantum Max Shine and Protect. Sprawdź i zobacz różnicę, bądź zwrócimy Ci pieniądze. A teraz wzmocnij połysk swoich naczyń z nowym płynem nabłyszczającym Shine and Protect.
Czy wiesz, że co drugi Polak umiera z powodu chorób układu sercowo-naczyniowego? Wielu z tych zgonów można uniknąć. Polocard chroni przed powstawaniem zakrzepów i zatorów, przez co skutecznie zapobiega zawałom serca i udarom niedokrwiennym mózgu.
Tabletka z różową powłoką, która ochrania żołądek. Gdy chodzi o moje serce, wybieram Polocard.
Pamiętaj, twoje serce bije nie tylko dla ciebie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Masz objawy infekcji.